Dzień dobry. Poczekam, aż ktoś dołączy. Witajcie. Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani. Dzień dobry. O, nie wyłączyłam dzwonka. Cześć, cześć. Witajcie. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy kolejny dzień, kolejny poranek. <laughs> Witajcie. Dzień dobry. Jak się macie, jak się czujecie, co potrzebujecie, jak mają wyglądać te jeszcze poranki, dajcie jakąś inspirację, jakieś pytania byłyby mile widziane, żebym wiedziała, o czym mówić, co Was interesuje. Z mojego punktu widzenia chętnie będę się dzielić. Wiem, że niektóre osoby są od bardzo dawna ze mną, czyli od początku tej naszej historii, czyli tego poranek powstał w ogóle dla tych osób, które są dzisiaj pierwszy raz. Ja mam na imię Jadwiga, a poranek powstał w tym momencie, kiedy powstała ta zewnętrzna <laughs> dolegliwość, czyli to ograniczenie. I mówię tutaj o tym, co mamy do tej pory nadal na zewnątrz. I to był taki moment takiej inspiracji, że można byłoby się spotykać i w tak zwanych wyzwaniowych czasach gdzieś się wspierać. I tak to właśnie ma, taki to ma właśnie symbol tak to ma wyglądać. Dlatego jeżeli macie jakiekolwiek pytania bądź chcecie się czymś podzielić, to naturalnie chętnie zapraszam. I pomysły, które mogłyby powstać, czyli jakbyście mogli mi podrzucić taką informację, o czym <laughs> mogłabym jeszcze z Wami rozmawiać albo dzielić się, właściwie nie rozmawiać, bo ja w tym momencie nie słyszę Was, a bardziej Was widzę, więc o czym chcielibyście ode mnie usłyszeć. Jeżeli chodzi o moją drogę duchową, bo też takie pytanie powstało, jest ona właściwie, nie ma ani ona początku i też końca mieć nie będzie. To są długie historie, które były w moim życiu przez różnego rodzaju Ja to nazywam, przemierzyłam różnego rodzaju światy i kontynenty, żeby odkrywać siebie. I tego Wam też z całego serca życzę. To podróż taka, ta duchowość to jest taka podróż wewnętrzna, która potem odmienia nasze życie. Taka jest prawda i to jest najwyższa moja prawda, że świat duchowy to jest tak zwana olbrzymia zmiana wewnętrzna i obudzenie w sobie takiego potencjału, który w nas śpi. I każdy z nas ma go gdzie inaczej. To nie jest tak, że wszyscy mamy to samo. To, co mamy to samo, to tą iskrę wieczności w nas, tą nieskazitelną miłość i świątynię, która jest w nas bardzo głęboko. To tutaj <laughs> każdy do tego właśnie zmierzamy, ale każdy ma, jak pytacie mnie, jakie mam wyzwanie na ziemi, jaka jest tutaj moja droga, to do tego właśnie ta duchowość pozwala każdemu osobiście do tego się odnieść, znaleźć to. Ja mówię, pierwszym momentem, który jest ważny dla człowieka, to jest wtedy, kiedy się rodzi, i drugi, kiedy odkrywa, który odkrywa, po co tutaj jest, tak? Jaką ma tutaj na ziemi dla siebie indywidualną swoją misję, rodową, bo też mamy rodziny, i kolektywną, bo jesteśmy częścią kolektywnej świadomości. Także czekam na wasze tak zwane inspiracje, o czym miały być te poranki, czyli takie informacje, jakbyście mogli gdzieś pod tym postem napisać, czego potrzebujecie, o czym chcielibyście się więcej dowiedzieć. Ja przemierzyłam różne kraje, o to też pytaliście. Moja przygoda zaczęła się, świadoma przygoda, czyli ta energia skierowała się świadomie na moją drogę. Weszłam będąc na Syberii, czyli pierwszy wyjazd taki duchowy, bo o to też pytacie, był na Syberii. Potem poleciało już po dalej. Pierwsza decyzja, pamiętajcie, otwiera możliwości, więc i była i Mongolia, i było Peru, i były Hawaje, i był Egipt, i była Jerozolima, i była Francja, Saint-Michel, i była Sycylia, wulkan Etna i wiele jeszcze <laughs> innych miejsc. Anglia, Stonehenge, do której naprawdę to jest piękne i cudowne, magiczne miejsce, które po co? Po to, że te miejsca są tak zwanymi miejscami mocy, tak? Czyli Zastanawiacie się teraz, co znaczy miejsce mocy. Miejsce mocy to jest takie na całej naszej planecie, tak samo jak człowiek ma meridiany, tak samo nasza cała Ziemia posiada tak zwane meridiany Ziemi. I teraz one przebiegają, to jest tak jak nic to się nie różni od nas, czyli mamy układ krwionośny w nas, ale mamy też tak zwany puls, który jest bardzo wyczuwalny. I te meridiany mają też, to są takie pulsy Ziemi, w których energia jest bardzo wysoka, ponieważ łączą się te linie i wytwarzają pole elektromagnetyczne. I to można powiedzieć, że wszystkie świątynie, wszystkie miejsca mocy, wszystkie klasztory, tak jak na przykład w Francji klasztor Saint-Michel, który jest praktycznie, jeżeli są przypływy, jest otoczony wodą, czy wszystkie te tak zwane cuda świata bądź magiczne miejsca, gdzie są niewyjaśnione, jak one powstały, czy piramidy, czy Machu Picchu, Peru, czy wiele jeszcze innych rzeczy, czyli Stonehenge, te budowle kamienne. Więc tutaj one powstały na tak zwanych właśnie miejscach, gdzie mamy wysoką, wysoką energię, czyli tam jest, jeżeli tam wchodzicie, jeżeli tam jesteśmy, to nasze pole, każdy posiada swoje pole elektromagnetyczne i to miejsce też posiada, więc to się łączy i zaczyna się w nas proces, tak? Czyli to jest takie podłączenie siebie do prądu, tak bym to mogła krótko ująć. Dzisiaj chciałam też Wam opowiedzieć jeszcze raz o czakrach, bo to też jest tak zwany prąd w naszym ciele, czyli posiadamy te tak zwany kręgosłup energetyczny. Składamy się z wielu różnych aspektów i to często o tym mówię, że jesteś skarbem na ziemi, ale tutaj skupimy się na czakrach i dla tych osób, które pierwszy raz gdzieś tam zaczynają pierwszy raz słyszą o tych czakrach, bądź zaczynają tą swoją drogę duchową właśnie w tym momencie i jest to dla nich trochę takie, no, może dziwne, bądź no, nieznane po prostu. Wszystko, co nieznane, wydaje nam się takie dziwne. To można sobie to zawsze odnosić do ciała, czyli najprościej zrozumieć tą energetykę człowieka, odbijając ją, odwracając ją do formy cielesnej. To jest najszybciej zrozumieć, że posiadamy różnego rodzaju organy w swoim ciele i te organy ze sobą synchronizują, tak? Jeżeli jest je w jednym organie, czyli często jest tak, często się mówi o Takich, że leczy się nie źródło, tylko z tego źródła powstała jakaś dolegliwość, czyli lekarze często mówią, że powiedzmy gdzieś się jakiś nerw zblokował i boli nas bark, albo w kręgosłupie jest tak zwane jakieś uszkodzenie bądź jakaś dolegliwość i nagle bolą kolana, albo jest tak zwane mrowienie nóg i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie, o co chodzi. Czyli ból nóg nie oznacza, że to chorują te nogi, tylko może być to jakaś dolegliwość w ciele, czyli w kręgosłupie, czy w nerwach, mogą się one gdzieś tam spiąć, czy powstaje tak zwana blokada w ciele. Często się mówi właśnie, że to są często te bóle psychosomatyczne, czyli właściwie wszystko zaczyna się w głowie, tak? I spina się ciało i powstają różne dolegliwości. I w ten sposób działają też czakry. Tam nie ma nic innego, tylko one są niewidoczne dla oczu. Ciało widzimy, do niego jesteśmy przyzwyczajeni, a z tych innych elementów, z którymi się składamy, z którymi jesteśmy, ich powiedzmy nie widzimy. Nie widzicie też, czyli to są takie rzeczy, ja to nazywam na bardzo subtelnych frekwencjach one działają w nas, ale one są, tylko nie dajemy im uważności i nie dając uważności danym rzeczom, one nie znikają, ale działają w wolniejszym tempie, bądź tam, gdzie nie podlewasz kwiatka i nie będziesz dawała mu codziennie, czy tam co jakiś czas wody, to on uschnie. I tak samo są te nasze centra energetyczne. Jeżeli nie zwracamy na nich uwagę, jeżeli nawet dużo osób nie wie, że one istnieją i nie wie, do czego one służą, to ich uwaga nie jest zwrócona w te miejsca i one nie znikają, ale one nie funkcjonują tak, jak powinny funkcjonować. Do tego wszystkiego, czyli ta pierwsza rzecz to jest ta uważność, że w ogóle wiem, że je mam, że coś takiego istnieje, że to jest współdziała z moimi organami, bo te centra energetyczne, każde z nich współdziała z organami i każde z innymi, że tak się wyrażę. I tutaj to jest pierwsze, a drugie to jest, że mogą wystąpić na tych właśnie punktach energetycznych, takim zwanym kręgosłupie waszym, tak zwane blokady. I skąd one powstają? Powstają z waszej historii, z każdego z historii, z naszej historii.
I na przykład pierwsza czakra, czyli czakra podstawy, formuje się do 7 roku życia. Czyli, ale tam wchodzi jeszcze więcej, bo czakra podstawy to jest pierwsze zdanie, które mówię zawsze do czakry podstawy, na czym stoisz w swoim życiu, na jakiej glebie stoisz. I tutaj też wchodzimy nawet w przodków, tak? Czyli korzenie, gdzie idą Twoje korzenie. Pamiętajcie, że te korzenie, mamy tak zwane mocniejsze korzenie. Jakbyście zobaczyli drzewo, znowu odbijcie sobie to do natury, to drzewo ma korzenie, które są delikatne, ale które są też bardzo mocne, które wchodzą głęboko w ziemię, które trzymają to drzewo, żeby wiatr nim nie majdał. Czyli są różnego rodzaju korzenie. Więc tutaj sobie możecie zrobić, że te korzenie, jakbyście zamknęli oczy i zobaczyli na przykład tą waszą czakrę podstawy i pierwsze, na czym stoisz, na jakiej glebie stoisz. Gleba to jest też, tak jak powiedziałam, to, co cię karmi, to, co cię napędza, tak? I teraz, jeżeli w te różne wydarzenia są tam obciążenia, czyli powiedzmy też, ja odwracam się tylko w tym momencie, mówię do dziecka, które jest do 7 roku życia i na przykład ono było, mama go odrzuciła, albo oddała do domu dziecka, albo go nie chciała, albo tata go nie chciał, bądź ono się czuje niebezpiecznie, czyli tutaj czakra podstawy jest bezpieczeństwo, na czym stoisz, czujesz się w swoim życiu bezpiecznie, co cię napędza, tak? I jeżeli tam wydarzyły się różne rzeczy, to w ten sposób tymi informacjami, tymi subtelnymi tak zwanymi informacjami, które powstały z wydarzeń, zaczynamy sobie tą czakrę kreować sami, tak? Pamiętajcie, że ja cały czas mówię, że jesteśmy odpowiedzialni za nasze życie i im bardziej świadomi jesteśmy, tym przejmujemy bardziej ster w swoje ręce. I teraz każdy ten punkt energetyczny, one są ważne. Do niego przypisany na przykład jest kolor do czakry podstawy, kolor czerwony. Pamiętajcie też, te osoby, które mnie znają, jestem bardzo tutaj wolnościowa i uważam, że ta duchowość, która się też rodzi, zmienia, ewoluuje, czyli przychodzi wszystko nowe, że możemy tutaj też wejść w taką świadomość, że te kolory mogą być dla nas, możemy je zmieniać, możemy patrzeć właściwie, co w nas jest. Czyli ja Wam proponuję takie czucie siebie i zobaczenie, gdzie jesteście w swoim życiu, jak ta czakra podstawy wygląda. Dla tych osób, które które będą ze mną podczas, ja nazywam, to jest nazwane 6 dni takiej totalnej transformacji. Jako wydarzenie to jeszcze, kochani, nie wyszło, ale będzie to będzie 6 dni medytacji w różnej formie, w różnych formach, czyli nie będzie tylko medytacja na siedząco przy zamkniętych oczach, ale będzie też medytacja właśnie z czakrami, której poświęcimy, nie poświęcimy, której damy dużo czasu, żeby zobaczyć, jak te centra energetyczne Was pracują, ale będą też inne rodzaje medytacji przy muzyce, przy dźwiękach bębnów, tam jest bardzo dużo rzeczy, o których Wam jeszcze opowiem, ale to nie dzisiaj, ale tam będzie właśnie też taka zobaczenie ze swojej perspektywy przy różnego rodzaju medytacjach i przy ćwiczeniach, ale też będziemy malować, zobaczyć, jak moje centrum, jak wygląda moja czakra podstawy, jak wygląda moja czakra seksualności, co jest tutaj w moim działaniu i tak dalej. I na tym spędzimy dość tyle czasu, ile będzie nam to potrzebne, żeby odbudować ten wasz kręgosłup, który was uziemi, który wam też da dostęp do wyżej, dalej, szerzej. I jeszcze raz powtarzam, nawet jeżeli są osoby, które dla nich to jest zupełnie nowe, nieważne, że to jest nowe, czasami, znaczy nieważne, ważne, żeby ktoś dla siebie sam odczuł, czy on to słyszy w ogóle. Jeżeli tego nie słyszy, jeżeli to przechodzi obok niego, to zawsze ja mówię, dajmy sobie drugą szansę, żeby usłyszeć, bo to, co nowe, z reguły odpychamy, bo to wydaje nam się niebezpieczne, więc zobaczcie, jak to dla was, jak z tym rezonujecie. Czy to do was dochodzi, czy po prostu wybijacie to jako coś zupełnie nowego, nieznanego, więc jest bezpiecznie, jak to nieznane nie dotyka mnie. I tutaj się można też tym pobawić. Na tych 6 dniach nazwałam to totalną transformacją. Tak jak powiedziałam, będziemy dotykać 1000 aspektów w nas przez różnego rodzaju medytacje, po to, by uwalniać, czyli chodzi o, tak to jest nazwane, transformacja, która odmienia całkowicie sposób myślenia, czucia, działania przez świadomość siebie, kim ja jestem.
Co ja w sobie mam, co ja w sobie noszę, co jest moje, a co jest od moich rodziców przejęte, jak wybudowałam moją czakrę podstawy, co w niej jest, na czym stoję, jak wygląda moja seksualność, intymność, moja kreatywność, co jest z moim działaniem, co obciąża moją miłość, moje serce. I tak będziemy przechodzić przez wszystkie czakry, ale to nie jest tylko to. Tylko będziemy, tak jak powiedziałam, tańczyć, będą też żywioły, będzie element wody, będzie element ognia, będzie medytacja w ciszy, będą jeszcze też inne zajęcia, ale to wszystko opowiem innym razem i jak będzie wydarzenie, to też Wam dam znać. To, co teraz chcę powiedzieć, kochani, to jest właśnie ta czakra, która będzie w najbliższym, w sobotę chyba. <laughs> I to będzie czakra właśnie działania. Czyli tutaj się skupimy na splocie słonecznym. I splot słoneczny to jest też energia słońca, energia działania, energia ruchu, energia siły, energia wiary w swoją siłę, w swoją moc. I tutaj czego nie ma? Właśnie stagnacja, brak działania, niezdecydowanie. I tutaj będziemy, jak wyglądają te warsztaty, to jest 3-godzinne spotkanie i tam będzie właśnie, będzie to podzielone, gdzie będziemy nie tylko medytować, będą też na początku informacje, będziemy mogli rozmawiać. Będziecie też, bym była wdzięczna, gdybyście zadawali pytania, bo to jest fajne. Wtedy ja mogę więcej, ja lubię też słyszeć, gdzie jesteście w waszym życiu i zadane pytanie budzi następną, inspiruje mnie. <laughs> Także ja bardzo lubię, jeżeli o coś pytacie. Będzie medytacja, będą ćwiczenia, będą też zadania później do wykonania w domu, po to, żeby I po co? Jeszcze raz powtarzam, po co? Po to, że to jest tak, jakbyście zobaczyli, powiedzmy, tą czakrę w takim ruchu, która jest bardzo wolno, bądź kręci się w drugą stronę. Czyli ona jest obciążona czymś, nie ma tego flow, nie ma tego ruchu w tej czakrze. I najpierw będziemy dotykać tak zwanych aspektów, które gdzieś nagromadziliście sami dla siebie. To nie chodzi o to, żeby teraz powiedzieć, że tego jest tak dużo, ja tego nie ruszę. Świadomość zaczyna w momencie uświadomienia sobie czegoś, następuje efekt naprawczy. Jeżeli osoby są takie, które mówią na przykład, że ach, to na odległość, jak to w ogóle działa i przecież to jest w ogóle niemożliwe, żeby to w ten sposób działało, jaki to rodzaj tak zwanego uzdrawiania siebie, no to ja powtarzam jeszcze raz, my mamy w sobie moce naprawcze, tak samo jak ciało ma w sobie moce naprawcze. Gdyby ono nie było zarzucone antybiotykami od małego dziecka, jakimiś sterydami, jakimiś pierdołami, które gdzieś ktoś powiedział, że one nam służą, to one się samo naprawia. Czyli ono się może samo naprawić, czyli bez ingerencji tak zwanych środków zewnętrznych, być może przy pomocy jakichś roślin, ziół, które mamy w ogrodzie, które gdzieś wspomagają nam i to możemy się samo naprawiać. Czyli jeżeli wrócimy do takiej czystości tkanki, tak, oczyścimy ją, to zaczyna organizm funkcjonować, on się sam naprawia. I tutaj, jeżeli to się dzieje na poziomie ciała, to dlaczego ma się to nie dziać na poziomie mentalnym, jeżeli zmienimy sposób myślenia? Jeżeli zmienimy sposób czucia, to wchodzimy w okres naprawczy. Jeżeli ja przekładam we mnie taki schemat, który powiedzmy nosiłam od wielu tysięcy lat, od wielu lat, który mi gdzieś tam moja mama czy mój tata wrzucił, jeżeli ja rozumiem, że to jest ich myśl, a nie moja myśl, no to co się dzieje w moim organizmie? Naprawiam się. Sama się naprawiam. Wracajcie do takiej formy, że w momencie uświadomienia następuje efekt naprawczy. To nie jest żadne czary mary, hokus pokus i wszyscy myślą, że ach, to takie czary mary. Dużo słyszę od osób, które mówią, ach, te całe czary. To nie są żadne czary, to są proste rzeczy. To można prosto technicznie wytłumaczyć. Tam nie ma żadnej wielkiej filozofii. Tam nie ma dotknięcia czarodziejskiej różdżki, cak i nagle jest w momencie uświadomienia sobie czegoś następuje efekt naprawczy. I ja po to jestem, żeby uświadomić, żeby uruchomić proces naprawczy. I po prostu w ten sposób podchodźmy do tego, nie oddając naszego tego, że się samo naprawiamy w czyjeś, że tego nie można, że to nie idzie, że to trzeba wziąć tabletkę i na depresję to jest dobre taka i taka tabletka, a na wątrobę to taka i taka, a na głowę to taka i taka, a na ból to jeszcze najlepiej taka. To nie jest prawda.
To jest tylko uzależnienie nas od zewnętrznych jakichś tabletek, które zawierają w sobie to, co nam właściwie szkodzi, a my możemy się sami naprawić przez naszą świadomość, przez nasze odkrywanie, przez naszą modlitwę, przez nasze afirmacje, przez odnowienie wszystkich centrów energetycznych, przez uświadomienie sobie, że nie jesteś tylko ciałem, ale jesteś też duszą. Istnieje w tobie miłość, która jest powiedzmy na ten moment przyrzucona jakimiś trudnościami i smutnymi wydarzeniami, ale zróbmy, naprawmy to. Nie dajcie sobie wmówić, że tu już musisz zostać, że takie miejsce jest dla ciebie i to już jest taka twoja karma i tu już musisz siedzieć w tym nieszczęściu i najlepiej się jeszcze założyć jeszcze jeden kapturek na głowę, ach, to taka jestem nieszczęśliwa. To nie jest prawda. Prawdą jest to, że jesteśmy zmianą. Prawdą jest to, że jedyny przepis we wszechświecie, który mówi, że jedyną stałą rzeczą jest zmiana, więc wejdźmy w tą zmianę razem, osobno. Pomagajmy sobie, wspierajmy się, bądźmy dla siebie, mówmy odważnie o tym, czego chcemy, spełniajmy swoje marzenia. Wyjdźmy z tego błota przeszłości, otrząśnijmy się, umyjmy się i cak do przodu. Przecież nikt nas tam nie trzyma na zawsze. Trzymają nas tylko nasze przekonania i nasze wyobrażenie, bądź narzucone przez środowisko wyobrażenie, że to jest nasze miejsce. To nie jest prawda. Prawdą jest to, że jesteś nieskończoną świadomością, że istnieje w tobie cała wieczność, że jest mikro i makrokosmos i ten mikrokosmos istnieje w tobie. Jesteś wszystkim, wodą, to co pisałam, ogniem, powietrzem, ziemią. Masz w sobie wszystko, masz w sobie świętą geometrię. Jesteśmy zbudowani na świętą geometrię. Więc gdzie można tutaj mówić, i im bardziej zaczynamy sobie to uświadamiać, nie patrzeć na nasze, czego nie mamy, to też pisałam na Facebook, ale na to, co macie, to będziecie rosnąć coraz więcej, coraz dalej i będziemy stać do siebie, patrzeć na siebie, podawać sobie ręce i mówić do siebie: My God, jaka Ty jesteś piękna, jaki Ty jesteś piękny. Odkryjmy to światło w nas, wyszlifujmy nas na nowo. Pierwszym kryształem, który szlifowany jest na ziemi, jest człowiek, bo albo obniża, albo podnosi frekwencję swoje, otoczenia i ziemi. Pamiętajcie o tym. <laughs> Na dzisiaj koniec. <laughs> Na dzisiaj to wszystko.
Na dzisiaj to wszystko. Widzimy się jutro o godzinie 10, a za moment 28 kroków do bogactwa. Dzisiaj już kolejny dzień, już nie wiem, który, chyba dzisiaj 18. Także zapraszam Was za chwileczkę i już. Jutro się słyszymy, widzimy. Ja Was proszę, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, czyli chcecie ten poranek współtworzyć, <laughs> o co Was bardzo proszę, to zadawajcie pytania, to chętnie na nie odpowiem. Wszystkiego dobrego dla Was dzisiaj, pięknego dnia i do usłyszenia i do zobaczenia jutro i za chwilę.